Siemanko moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku z Alkatrii. No i dzisiaj, tak jak wam obiecałem w ostatnim odcineczku, e, działamy sobie e, w grotach, czyli będziemy kopać żelazo. Em, o, żyły srebra. Myślałem, że były trudniej dostępne. Coś, coś mi wy, wyleciało z głowy, bo był jeszcze questik na srebro, ale na srebra chyba było trzydzieści albo pięćdziesiąt sztuk, więc już stwierdziłem, że nie będę was e, tym męczył. E, muszę zwolnić slota, myślę, że tym zwolnię slota. I kilofy dwadzieścia osiem, kurde, mogą się łamać do woli, damy radę. E, no dobra, piętnaście rud żelaza, myślę, że to sprawnie pójdzie. Tutaj widzę, że P V P jest włączone. No trudno. Mm. Okej, no dobra. E, działamy, dopóki nie wykorzystamy całej tutaj rudy. E, zerknę sobie szybko na towarzysza, pokaż. No, no i widzicie, nie, nie levelowałem go w odpowiednim momencie. Eee, czy coś tu jeszcze mogę ogarnąć? Eee, no, umki sprawdzałem sobie ostatnio, więc chyba nie ma sensu. Ile my jesteśmy w stanie wyciągnąć sobie z tego? Eee, trzy przynajmniej, ale jeszcze nie powiedziało, że zużyliśmy surowiec. Teraz powiedziało, czyli cztery byliśmy w stanie wyciągnąć. Eee, to nie jest taki zły wynik, więc myślę, że spoko. Tutaj mamy wilkołaka, ale to jest N P C. O, to było żelazo. Co ja taki ślepy jestem? Żyła żelaza tier drugi. E, więc jeśli wszędzie będzie po cztery, to w sumie spoko. E, no i w tym odcinku sobie oddamy tego questa dziennego oraz kłodę dębową i myślę, że będzie też spoko. E, więc taki jest plan na dzisiaj. E, więc w sumie no to moja postać sobie stoi, a ja przydałoby się, żebym was jakoś zagadywał ciekawie, co nie? E, pewnie nie wszyscy, którzy oglądają Alkatrię, oglądają inne moje odcinki, więc w sumie mogę powtórzyć, co mam za obozy. Będą to obozy paintballowo-survivalowe nad morzem w Dąbkach, więc jeśli ktoś z was jest w Dąbkach, dawajcie znać. A może gdzieś się będziemy widzieć na plaży, czy gdzieś tam w lesie, jak będę biegał z moimi dzikusami. Bo będziemy zarówno właśnie na plaży się gdzieś tam plażować czasem w jakieś lepsze dni, jak i biegać po lesie, wiadomo jak to na survivalu, co nie? Szałasy i tak dalej, nawet będziemy mieć, mieć nocki w lesie, czy dobę w lesie i tak dalej. Ehm, więc e, myślę, że będzie dość ciekawie. No jest to jedna z moich działek takich zainteresowań, więc e, na pewno się w tym odnajdę. Mm, mam nadzieję, że ekipę będę miał ogarniętą. To jest przedział wiekowy jedenaście do osiemnastu lat, więc mam nadzieję, że będzie troszkę tych e, starszych osób, żebyśmy mogli sobie większego hardcora strzelić. Um, a nie zastanawiać się nad tym, czy, czy dzieciaczki przeżyją w lesie. Chociaż kurczę, jak robiłem na obozach militarnych w zeszłym roku, To mm, miałem dzieciaki właśnie też jedenaście osiemnaście i ci najmłodsi świetnie sobie radzili w tym lesie, kurczę. Ehm, więc to też nie zależy od wieku, to już bardziej indywidualnie od osoby, więc mam nadzieję, że trafią mi się takie w porze osoby, które e, nie wymiękną, bo ja nie zamierzam wymiękać. Bardzo lubię noce pod gołym niebem, mam nadzieję, że pogoda nam na to pozwoli, bo słyszałem w ogóle pogłoski, że lipiec ma być wyjątkowo, ma być bardziej deszczowy niż sierpień, a sierpień ma być tym ciepłym miesiącem. Zazwyczaj jest na odwrót. E, od lat pamiętam, że w sierpniu padało, a w lipcu było, mm, było bardzo gorąco, więc e, tutaj będzie odmianka. Troszkę mnie to niepokoi, bo w sumie wolałbym w sierpniu mieć więcej deszczowych dni. Jeden, tak jestem przyzwyczajony. Dwa, e, będę mógł sobie odpocząć po prostu od tych... E, mógłbym sobie odpocząć po prostu od tych gorących dni potem w deszczu. E, plus... E, plus co? Kurde, no cały czas mi ten telefon wibruje e, z powiadomieniami. E, plus, plus, plus. E, jak będzie bardzo zła pogoda, a kocham burzę nad życie. Deszcze też bardzo lubię, ale kocham burzę nad życie. A w burzę nie zabiorę dzieciaków do lasu. E, więc e, będziemy mieli szansę na więcej takich e, indurowych e, zajęć, mm, gdzie rzeczywiście też mam w programie trochę takich, dzięki czemu wiem, że się, e, że nie dość, że sobie odpocznę, to jeszcze to jeszcze dzieciaki się nie przemęczą. To znaczy chciałbym, żeby też tam po lesie trochę pochodzili, więc mam nadzieję, że żaden turnus nie będzie w pełni burzowo-deszczowy, bo byłoby to nieprzyjemne mm, dla mnie i dla dzieciaków. Ale jakbym sobie tak co parę dni powiedzmy odpoczął od gorącego słońca, od, yy, od biegania po lesie i tak dalej, to też byłoby w pytę. Jak nie, no to też przeżyję, będzie spoko. Yy, dobra, tutaj bardzo ładnie nagrody weszły, yy, już połowa expa do levela. Yy, właśnie, zerknę sobie jeszcze na szybko, ile bym tego srebra musiał zebrać. No pięćdziesiąt sztuk, no to bym musiał ze dwa odcinki z tego zrobić, a nie chcę wam dwóch odcinków robić o tym, że zbieram srebro. Tym bardziej, że właśnie mieliście odcinek o tym, że zbieram żelazo, więc tak jakby no po co. Dobra, moi drodzy, to chyba będzie krótszy odcinek, tak się spodziewam. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Jeśli tak, zostawcie lajka, skomentujcie i zasubskrybujcie mój kanał, bo będzie tego tylko więcej. Nawet jeśli ten odcinek jest krótszy, pamiętajcie, że staram się tam powiedzmy plus minus dziesięciominutowe robić wam z Alkatrii, żeby przez całe wakacje to wchodziło, a żebym ja dzisiaj jeszcze dał radę po tym całym nagrywaniu i montowaniu odpocząć. To dlatego są takie krótsze, nie gniewajcie się, po wakacjach wrócę, coś wam dowalę mocniejszego. Dzięki za oglądanie, cześć!